Witaj w kolejnym filmie z cyklu poradników, w których pokazujemy, jak poprawnie złożyć i zamontować produkty z naszej oferty. W tym materiale skupimy się na biurku komputerowym Iron. Sam film będzie bardzo krótki, ponieważ montaż tego typu biurka jest naprawdę bardzo prosty. Oprócz blatu w zestawie mamy jeszcze osobny karton, w którym znajdują się nogi do biurka, które będziemy montować w wyznaczone miejsca. Wróćmy do rozpakowania paczki. Wyciągamy jedną nogę, usuwamy z niej folię i tutaj w tym miejscu możemy zobaczyć, że każda noga ma taką specjalną regulację. Natomiast tą kwestię omówię nieco później. Jeśli chodzi o sam montaż nogi, to tak naprawdę wystarczy ją przykręcić do wystającego gwintu. Nogę dokręcamy do momentu, aż poczujemy opór, a całość się ustabilizuje. Po przykręceniu wszystkich czterech nóg biurko możemy postawić. Warto poprosić tutaj kogoś o pomoc. Zdarza się, że powierzchnia, na której chcemy postawić biurko, jest nie do końca równa. Tutaj z pomocą przychodzą nam wcześniej wspomniane regulacje. Ich zakres pozwoli nam nie tylko na dostosowanie wysokości, ale także na ustawienie poziomu.